W naszej kuchni pełnej niespodzianek nadchodzi test krojenia. Każdy z producentów mówi o tym, że należy używać podkładek, ale my pójdziemy mocniej i głębiej. To jest konglomerat z najnowszej technologii nadruku, czyli pod spodem mamy konglomerat, na górze mamy nadruk taki jak w ceramice. Czy coś nam się tu wydarzyło? Szare kreski możemy zniwelować, natomiast problem jest taki, że pod światło widać te mocne rysy. Natomiast chociaż jest tyle, że nie widać tej warstwy nośnej, która jest pod nadrukiem. Teraz mamy ceramikę w powierzchni polerowanej. Powiedzmy, że kroimy na tym chleb. Powierzchnia jest zarysowana, ale zarysowana mechanicznie. Mam nadzieję, że to widzicie. Bardzo delikatne rysy. Także no, ceramika wydaje mi się, że jest bardziej odporna, jeżeli chodzi o porysowanie. Blat ceramiczny, ale w powierzchni matowej, biały. Używam naprawdę dużej siły. Pod światło w ogóle nie widać tak naprawdę tych rys. Yy, wierzcie mi na słowo, gdybyśmy to potarli naprawdę tak z dziesięć minut dłużej, na pewno by się te plamy, powiedzmy, tak to nazwijmy, plamy z metalu usunęły. Teraz testujemy konglomerat kwarcowy robiony w normalnej technologii niedrukowanej i jak zwykle używamy siły, noża, ciągle tego samego. Pod światło widzimy delikatne zarysowania, no i delikatnie, delikatnie czucie pod paznokciem. No i ponoć tutaj mamy w końcu króla królów. Kamień syntetyzowany, czyli skały rozpuszczane tak naprawdę w bardzo wysokich temperaturach i doprowadzone do tego, że powstają z nich nowy kamień. No i co my tu mamy? No powiem wam, że nic nie mamy. And the winner is kamień syntetyzowany.